Witam wszystkich. Tym razem zrobiłam obraz na płótnie 25 na 50 cm. Będę robiła Dutch Pour. Tutaj oczywiście położyłam już białą bazę. Kładę teraz kolory i będę je rozdmuchiwać. Kompozycja na początku nie była bardzo ciekawa dla mnie, dlatego postanowiłam troszkę na nią popracować. No i tutaj będziecie widzieć, jak właśnie rozdmuchuję tą farbę i próbuję znaleźć jakąś ładną kompozycję dla tego obrazu. Pod koniec filmu pokażę już w zwolnionym tempie, jak wyszedł ten obraz po wyschnięciu i już wraz z nałożeniem werniksu. Obraz jest dla znajomej. Bardzo chciała mieć szaro-żółty obraz. Stwierdziłam, że wyszłoby takie małe bagno z takich kolorów, więc postanowiłam użyć złotego koloru, brązu, niebieskiego, bo moim zdaniem te kolory na pewno będą pasowały do jej pokoju. I tutaj rozdmuchując tą farbę zauważyłam, że ta farba na tym płótnie ułożyła się jak feniks. I do tego dążyłam. Do tego dążyłam, żeby jakoś bardziej właśnie to wyglądało. Za chwilkę zobaczycie efekt końcowy. Oczywiście boki, tak? Czyli trzeba zwrócić uwagę na to, czy jest wystarczająco farby, pozbyć się skapującej farby od spodu. I proszę, tutaj już jest rezultat, efekt końcowy. Bardzo ładnie mienią się te kolory. Brąz, koper, złoty. One dają właśnie taki szum, taki efekt połysku. Mam nadzieję, że podobało Wam się. Do usłyszenia.